Cześć Aga.
Hej.
Jesteśmy już na słoneczku w warzywniku, przy grządce i można wysiewać do gruntu.
Tak. Można wysiewać. Już można było wysiewać od marca, ale Agnieszka się spóźniła trochę. <laughs> Znaczy nie, no możemy marchew wysiewać, słuchajcie, od marca do lipca tak naprawdę. W zależności od tego, jakie tam odmiany, na zbiór wczesny, późniejszy, później też na przechowywanie, nie? Dobieramy te odmiany, żeby, żeby później też spełniły oczekiwania, bo jednak te odmiany, które są do przechowywania, one się tam charakteryzują trochę inną, trochę innymi rzeczami, więc my na razie siejemy taką wczesną odmianę.
A powiedz mi, bo masz ten warzywnik, te grządki już któryś rok i teraz tutaj będziesz wysiewała marchew i pietruszkę, a co tutaj rosło rok temu?
Rok temu rosła tutaj fasola. Jednak marchew, pietruszka, baldaszkowate, one się, one nie lubią po sobie rosnąć, nawet nie znoszą wręcz, więc należy te minimum trzy lata zachować odstępu, a nawet od czterech do pięciu polecają, nie?
Mhm, mhm. Także pamiętajcie o tym, jeżeli macie problem z tym e, zmianowaniem, e, to polecamy nasz podcast, e, który nagraliśmy już jakiś czas temu, ale odpowiadaliśmy też tam na pytania widzów i mówiliśmy o tym właśnie, co szczególnie czego nie, nie należy siać po sobie, więc, więc warto posłuchać i się przygotować do tego.
Z chorobami, no. Po sobie. Mhm. Tak, co znosi, co toleruje jeszcze ewentualnie, a co tutaj akurat marchew nie.
Tak, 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 tak. E, dobrze, słuchaj, czy ty po roku musiałaś tutaj coś dosypać?
Wiesz co, musiałam tak uzupełnić skrzynię, uzupełniłam skrzynię kompostem, jeszcze musiałam się też zastanowić, co gdzie będzie, no bo niektóre warzywa nie lubią jednak bezpośrednio rok po oborniku, więc ale niektóre lubią, więc trzeba tam dorzucić, tak?
Mhm, mhm, mhm.
Ja dorzucałam granulowanego obornika na początku sezonu, można też świeży dać na jesień, nie? No każdy tam sobie robi jak, że tak powiem, mu wygodnie. Ale ponieważ trochę jednak się tej ziemi wynosi mimo wszystko z tych skrzyń, nie? I ona lekko osiada, to do, dosypałam tutaj kompostu, wymieszałam i, i tak przygotowaną ziemię. Teraz jest tutaj y, ładny dzień, więc jest nagrzana, ogrzana. Y, będziemy wysiewać marchew i gdzieś po około dwóch tygodniach powinna nam wzejść, w zależności od tego, jaką też będziemy mieć temperaturę, nie? Nawet jeżeli byłoby bardzo długo teraz zimno, takie, taki rok się w tamtym roku mi zdarzył, to ona tak czy siak wzejdzie, tylko po prostu trochę później, nie?
I wysiewałaś już, wysiewałaś już marchewki w grządkach podwyższonych?
Tutaj się nie martwimy. E, tak, w tamtym roku tak. Mhm.
Okej, jest jakieś minimum, które powinny mieć wysokość, te grządki?
To znaczy ja w ogóle to nie jestem do końca zwolennikiem wysiewania <laughs> korzeniowych do grządek. Ta odmiana akurat, wiem, że ona nie jest zbyt długa i ona mi się w tamtym roku sprawdziła, dlatego ją wysieję.
Mhm. Mhm.
Wysiałam też, żeby po prostu wypróbować do gruntu na siew jesienny, nie? To też jest film z panem tatą, jak robimy ten wysiew. Pan tata nie jest zwolennikiem siania na jesień, <laughs> ale to za chwilę też może pod koniec filmu pokażemy tą grządkę z tą marchwią jesienną. Wiecie co, chodzi też o to, że tutaj ta ziemia się, ona się szybko bardzo nagrzewa, ale szybko też się ochładza i ten korzeń spichrzowy i tak samo jest przy selerach, ja mam wrażenie, że on lubi jednak tą stałą temperaturę, nie?
Mhm. Mhm, mhm.
Ale generalnie nie, no marchew spróbuję. Zresztą powiem wam tak, seler to jest takie warzywo, które jemy tak naprawdę, no jakby też czekamy do końca tej jesieni.
Tak.
Wyrywamy go trochę tam sobie do zupy. No ale u mnie jest taka sytuacja, że dzieci to naprawdę wyrywają. Tą marchewkę myją, wiesz, czasami tam tutaj w tej rzeczce, która jest, nie?
Marchewkę, no, no i od razu do buzi. Tak, i od razu jako przekąskę.
I zajadają. No więc, więc tutaj tak, tutaj będziemy próbować.
A te marchewki rzeczywiście, ta odmiana jest taka mniejsza, więc, więc myślę, że można, ale też pamiętajcie, że w naszym sklepie mamy takie grządki e, modułowe, więc można, e, tak, mogą być wyższe, więc można tak sobie dobrać, e, dobrać wysokość, że te korzeniowe warzywa również można wysiewać.
Tak, mogą być wyższe. Mhm.
Co wysiewamy?
Wysiewamy. Dobra. Ok, wyznaczamy sobie jakąś ścieżkę. I teraz tak, każdy, no taki ogrodnik, amator, ale taki naprawdę amator, przynajmniej raz w życiu siał marchew czy rzodkiewkę, bo to są takie warzywa, które się nawet w dzieciństwie, a jeżeli się nawet teraz ogródkiem nie zajmuje, to pamięta ten wysiew. Słuchajcie, wiecie o tym, że jak posiejemy zbyt gęsto, no to musimy przerywać, żeby te marchewki nie były zbyt stłoczone, bo nie będzie żadnego plonu. Ziemię, pamiętajcie, ona musi być głęboko spulchniona, ponieważ tak zjadamy ten korzeń spichrzowy i tam w nim, że tak powiem, o niego się martwimy, to co jest pod ziemią. Taka mocno zbita, gruzełkowata ziemia, taka nawet bym powiedziała trochę kamienista, to się nie uda, bo jednak te korzenie będą nam się wyginały. Jak będzie za gęsto, to będą nam się splatały, więc dobrym rozwiązaniem jest sugerowanie się na przykład wysiewem łąk kwietnych. Bierzemy sobie taką kupkę marchwi i dodajemy dwie takie same kubki, czyli dwa do jednego, tak? Piasku po prostu. I to nam jakby tą rękę będziemy mieć trochę lżejszą do tego wysiewu, bo tak to nam się wydaje, że a już wysieliśmy pewnie.
Czyli skorzystałeś z patentu pana taty na wysiewanie łąk kwietnych.
Tak, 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 tak. Żeby, bo wiesz, nam się wydaje, że o Jezu, tak mało, nie, no co to, nie, za mało, za mało wysiałam.
Mhm, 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 mhm.
A teraz już mam więcej, dużo więcej i po prostu wysiewam razem z piaskiem. I tak zapewne będę musiała to troszkę przerwać. Pamiętajcie, dwa do jednego.
Możecie tak samo postąpić.
Także nie oszczędzamy. Yy,
To nie chodzi o to, żeby wysiać całe opakowanie tak naprawdę i później je co?
przerywać.
Przerywać. I tak będzie trzeba je trochę przerwać, ale zaraz to oczywiście podlejemy. Jeżeli chodzi o podlewanie, to istotną rzeczą jest to, że w tym momencie, kiedy buduje nam się ten system korzeniowy, ten korzeń spichrzowy, on się tworzy, kiedy nam wzejdzie siewka, to wtedy, jeżeli się okazuje, że ma być susza, to jednak podlewajmy, podlewajmy, bo to jest najważniejszy moment do tego, żeby ten korzeń się prawidłowo nam wytworzył, tak?
I podobnie postępujesz z pietruszką?
Więc tak, tak samo robię z pietruszką, dokładnie. Mhm.
Okej. Co jeszcze będziemy wysiewać?
Wysiejemy w ten sam sposób właśnie pietruchę, ale z takich rzeczy, zobaczcie, mamy jeszcze też średnio wczesną odmianę.
To jest super marchewka.
Tak, ona jest trochę dłuższa.
Uwielbiam ją.
Ją bym siała do gruntu gruntu, <laughs> czyli do grządki takiej,
Jest naprawdę przepyszna. Mieliśmy ją w zeszłym roku, jest super marchewka.
ale super też patentem.
Mhm.
I zaraz ją posadzę obok, posieję. Zobaczcie, to jest tak naprawdę, jak zerkniecie sobie też na taśmę, to od razu widać, w jakiej tak...
Czyli tej nie trzeba będzie przerywać.
Nie, to, tej nie trzeba będzie przerywać. Zobaczcie, jak to jedno nasionko, tak, jak ono jest oddalone od drugiego.
Na taśmie.
Także spróbujemy sobie takiego wysiewu na taśmie, ale jeszcze Wam pokażę. Pokaż tu, Michasia, co ja mam. Przegląd. Yy, tak, jeszcze mam jedną super marchew.
Cały koszyk rozmaitości.
Też średnio wczesna, też na taśmie. Daje bardzo fajny plon, ta jest plenna. Obok posiejemy pietruchę. I wiecie, co jeszcze bym chciała zrobić? Chciałabym jeszcze zrobić kukurydzę. Michasia, nie było tego w scenariuszu, ale nie wiem, czy możemy zmienić na poczekaniu. <laughs>
<laughs> Możemy, możemy.
Super. Ja co prawda teraz wspomnimy o tym, ale zrobię rozsadę. Nie będę jej bezpośrednio do gruntu, bo ona jeszcze chwilę bym musiała zaczekać tak naprawdę, więc podpędzę ją troszeczkę w szklarni i później wysadzę.
Dobra, czyli podsumujmy. <clears throat> To na rozsadę, kukurydza na rozsadę, jeszcze do szklarni.
Tak. Tak.
Teraz wysiewamy jeszcze marchewkę, zarówno też na taśmie, to za chwilę też pokażemy.
Tak.
Będziemy wysiewać jeszcze rzodkiew, koper i sałaty,
Koper i też sałaty, taki miks sałat na taśmie.
które też są na taśmie.
Dokończmy może tą marchew tak, na taśmie.
A i pietruszka jeszcze. Okej, to jeszcze marchew na taśmie.
Czyli tak, to jest od tego.
Tak podpisz sobie od razu, żeby ten, żeby ci się nic nie pomyliło.
Niby duże patyki, ale potem jak te małe, to wiesz, gdzieś mi się już liście rosną, to mi się po prostu wszystko miesza. Michania, dasz mi chwilę, pójdę. O, tu jest, a, tu jest patyk, dobra.
Tak, tak. Mhm.
Dobra, zostawimy jej. Myślę, że tutaj damy jeszcze marchew i w ostatnim rzędzie damy pietruszkę, chociaż fakt faktem, że biorąc pod uwagę to, że ta marchewka zostanie zjedzona naprawdę szybko, to sobie pozwalam na to, żeby je po prostu trochę bliżej siebie po, posiać.
Pietruszka. I jak szybciutko. I tutaj jest ta pewność, że one będą rosły nie tak blisko siebie, nie trzeba będzie przerywać.
Tak.
Super rozwiązanie.
To była ta. To się nazywała coś na M. O, to jest
Ile tam tych pasków było? Jest, jest.
trzy paski, ale one są długie, bo ja zobacz,
Mhm.
to jest, wiecie co, to jest ilość na taką uprawę w gruncie, w gruncie, że tak powiem, nie?
A to tak naprawdę jeden fragment jednego paska.
pięć metrów ma jeden pasek, tak jest tutaj.
Okej.
Czyli ta jest właśnie dziesięć dwanaście centymetrów, tutaj mamy taką dwudziestocentymetrową, tutaj też dwudziestocentymetrową i ta jest też krótsza właśnie, którą wysiewaliśmy tutaj odmianę dwanaście centymetrów. Ostatnią rzeczą będzie pietruszka. Pietrucha piętnaście centymetrów, dlatego myślę, że będzie ok. Jak będziecie kupowali, nie to żebym tutaj, ale naprawdę, pietruszki wystarczy jedno opakowanie kupić sobie. Tak, czyli dwa do jednego, zmieszam to sobie z piaskiem. Dobra. Zrobię sobie dziurkę.
Pomieszamy. A teraz idziemy po konewkę i podlewamy.